Ojczyzna jest naszą matką ziemską. Polska jest matką szczególną. Niełatwe są jej dzieje, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich stuleci. Jest matką, która wiele przecierpiała. Dlatego też ma prawo do miłości szczególnej.
Lata 1772-1795 to okres w dziejach Polski, kiedy pierwsza Rzeczpospolita była zmuszona przez Rosję, Księstwo Pruskie i Austrię do dokonania na ich rzecz cesji części swojego terytorium. 24 października 1795 roku nastąpił akt końcowy Rzeczypospolitej. Trzy mocarstwa, Rosja, Austria i Prusy, podzieliły pomiędzy siebie Polskę. Wielkopolska znalazła się pod panowaniem pruskim. Mimo braku granic, Polska istniała w sercach, duszy i tradycji Polaków. Naród polski nadal żył i starał się pokazywać swą odrębność poprzez kulturę, sztukę, muzykę i taniec. Nie zabrakło Polaków walczących o wyzwolenie ojczyzny.
Przehandlowaliśmy na nic swój znak i graniczne kopce. I dziś dla nas nie ma granic i swoim jest wszystko obce. Takież nam wyrosła ślicznie i takież się rozszerzyła, bezbrojnie i bezgranicznie, serdeczna ojczyzno miła. Do twego łona się garnę, ty matko moja, twe skiby mokre i czarne tak pachną, tak grobem pachną.
Polska znalazła się w niewoli na blisko 123 lata. Jednak mimo kajdan niewoli nie brakowało nadziei na odzyskanie niepodległości. Taką nadzieją był Napoleon i utworzone przez niego Księstwo Warszawskie, w skład którego weszła i Wielkopolska. W czerwcu 1812 roku armie Napoleona wraz z armią Księstwa Warszawskiego rozpoczęły działania przeciw Cesarstwu Rosyjskiemu, co jeszcze bardziej rozbudziło nadzieję wszystkich Polaków na pełną niepodległość.
O wiosno, kto cię widział w ten czas w naszym kraju, pamiętna wiosno wojny, wiosno urodzaju. O wiosno, kto cię widział, jak byłaś kwitnąca zbożami i trawami, a ludźmi błyszcząca, obfita we zdarzenia, nadzieją brzemienna. Ja ciebie dotąd widzę, piękna maro senna, urodzony w niewoli, okuty w powiciu. Ja taką wiosnę jedną miałem w życiu.
Słyszałeś pewnie, o czym już gadają wszędzie, o czym ja wiadomostki przynosiłem nieraz. Teraz czas powiedzieć wszystko, czas już teraz. Wielkie rzeczy, mój bracie. Wojna tuż nad nami, wojna o Polskę, bracie. Będziem Polakami. Napoleon już zbiera armię ogromną, jakiej człowiek nie widział i dzieje nie pomną. Tuż obok Francuzów ciągnie wojsko polskie całe. Nasz Józef, nasz Dąbrowski, nasze orły białe. Już na drodze, na pierwszy znak Napoleona, przejdą i bracie, ojczyzna wskrzeszona.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. Zaświecił miesiączek do okienka, zaświecił miesiączek do okienka. W koszulkach stanęły w nim panienki, w koszulkach stanęły w nim panienki. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Polacy, którzy starali się odzyskać niepodległość swojej ojczyzny, byli prześladowani i skazywani na wieloletnie więzienie. Polscy patrioci tworzyli tajne związki, które miały przygotować powstanie przeciwko zaborcy. Takich tajnych organizacji było wiele. W listopadzie 1830 roku oficerowie Szkoły Podchorążych w Warszawie zadecydowali o wznieceniu powstania w Warszawie.
Wiadomość o wybuchu powstania bardzo wcześnie dotarła do Wielkopolski. Już w grudniu 1830 roku do Warszawy pośpieszyli wysłannicy z propozycją utworzenia osobnych oddziałów wojskowych złożonych z Wielkopolan. Jednak dyktator generał Józef Chłopicki oficjalnie odmówił poparcia tej inicjatywy, chcąc uniknąć wojny na dwa fronty, także z Prusami. Zezwolił jednak na formowanie dwóch szwadronów jazdy jako zalążka osobnego pułku jazdy poznańskiej. Łącznie z obszaru rdzennej Wielkopolski w powstaniu listopadowym wzięło udział ponad 3000 osób. W większości byli to ziemianie, rzemieślnicy, chłopi i służba dworska. Z ludzi tych utworzono w Warszawie pułk jazdy poznańskiej.
Władze pruskie nie pozostały bierne wobec uczestników powstania. Najpierw ogłoszono nakaz natychmiastowego powrotu powstańców do Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Wracających z powstania Wielkopolan skazywano na więzienie i utratę majątków. Ściganych uczestników walk wieszano na szubienicy w Poznaniu. Była to swoista galeria patriotów, przed którą z uszanowaniem chylili głowy wszyscy świadomi Polacy z całego zaboru.
Należy pamiętać o roli dzielnych kobiet, Samarytanek uczestniczących w powstaniu. Na uwagę zasługuje postać Klaudyny Potockiej.
Wybuch powstania listopadowego wszystko zmienił. Opuściłam Wielkopolskę, udając się do Warszawy. Musiałam tak uczynić. To był mój obowiązek wobec walczących, wobec Polski. Tam wespół z Klementyną Stańskich-Hoffmanową i Emilią Szczaniecką poświęciłyśmy się opiece nad rannymi żołnierzami i inwalidami wracającymi z powstania. Wspierałam naszych bohaterów, pracując w szpitalach, zakładałam lazarety, należałam do grona założycielek Związku Patriotycznego Dobroczynności Pań Polskich.
Ofiarowałam emigrantom polskim to, co mogło wesprzeć ich życie z dala od ojczyzny. Klejnoty. Nie mogłabym ich nosić, wiedząc, że moi rodacy żyją w ubóstwie. Organizowałam koncerty i wieczorki literackie, na których zbierałam datki na wsparcie udających się do Francji Polaków. Moimi gośćmi byli wówczas Fryderyk Chopin czy Adam Mickiewicz. Ekscytujące spotkania. Witam cię, Andrzeju. Napijesz się herbaty? Chciałabym cię poinformować, że udaję się do Drezna, aby założyć Komitet Dam Polskich otaczający swą opieką udających się na emigrację. Wiem, że moje działania mogą wydawać się niezrozumiałe, jednak sumienie Polki nakazuje mi pomagać tym, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny.
Kolejny raz Polacy próbowali odzyskać niepodległość w 1863. Do historii to wydarzenie przeszło pod nazwą Powstania Styczniowego. Było to najdłuższe nasze polskie powstanie. Mimo że przebiegało ono poza Wielkopolską, wielu naszych przodków czynnie walki wsparło. Niestety i tym razem się nie udało. Wielu Polaków, w tym Wielkopolan, znalazło się na emigracji. Zostali zmuszeni do opuszczenia ojczyzny. Nie zapominali jednak o rodzinnym kraju. Na wygnaniu tęsknili za swojskością, tradycjami i obyczajami.
Nadzieją Polaków stał się wybuch wojny, która podzieliła zaborców. Nadeszła dla Polaków szczęśliwa, wyczekiwana wojna światowa. Wielkopolanie nie mogli dłużej czekać. Nie mogli znieść obecności znienawidzonego zaborcy w swych miastach. O niepodległą Polskę walczyli żołnierze ochotnicy, którzy nie wahali się oddać życia za swój kraj.
Uwaga, uwaga! Przyjechał ambasador muzyki, emisariusz polskości Paderewski. Pod bazar, pod bazar!
Szanowne rodaczki, szanowni rodacy. Co się w tej chwili w duszy mojej dzieje, każdy z was odgadnie. Za to, coście mnie tu zgotowali, słowo na ustach zamiera. Za to przyjęcie wam tu i tłumom na ulicach Poznania serdecznie dziękuję. Jest to, coście mnie zgotowali, nie do mojej osoby się odnosi. Jestem symbolem pewnej idei, tej samej, której służy Polski Komitet Narodowy.
Tym silniej i szczerzej powiedzieć dziś mogę, że nie pora na stanowe i dziedziczne przywileje. Wszyscyśmy dziećmi jednej matki i o ile każdy z nas swój święty wobec niej spełni obowiązek, mamy równe prawo do jej sprawiedliwej opieki. Po długich latach niewoli ojczyzna się odradza. Odbudować się musi na tych samych zasadach, na których tu pierwsza budowa poczęta została. Do tego dzieła potrzeba wszystkich sił i zgody. Do tego potrzeba miłości i serca. Odbuduje Polskę chłop polski i robotnik polski z niego powstały. Każdemu obywatelowi winno zależeć na tym, by widziano w nas ludzi godnych tej wolności, która nad Polską zajaśniała ziemią. Tej nadziei dziękuję wam wobec Boga i Ojczyzny równym, zarówno sercem bliskim i drogim. Niech żyje Polska, zgoda, jedność, a Ojczyzna nasza wolna, zjednoczona z naszym polskim wybrzeżem, żyć będzie po wsze czasy.
Dla Wielkopolan Jan Paderewski stał się symbolem walki o odzyskanie wolności spod niemieckiego panowania oraz walki o granice zachodnie. 27 grudnia 1918 padły pierwsze strzały. Wybuchło powstanie. W walkach ginęli bezimienni powstańcy, bohaterowie powstania wielkopolskiego, bez których żadna bitwa nie zostałaby wygrana. Ich losy są prawdziwe i nadające sens walce o wolność Polski. Jednym z pierwszych, który poległ w powstaniu, był Franciszek Ratajczak.
Powstańcy w krótkim czasie opanowali całą Wielkopolskę, z wyjątkiem północnych i południowo-wschodnich jej obrzeży. Powstanie zakończyło się 16 lutego 1919 roku rozejmem w Trewirze, który rozszerzał na front powstańczy zasady rozejmu kończącego I wojnę światową z 11 listopada 1918.
Nienawiścią nie obronimy naszej ojczyzny, a musimy jej przecież bronić. Brońmy jej więc miłością, naprzód między sobą. Polacy już dosyć byli bici przez obcych, niechże więc nauczą się czegoś z tych bolesnych doświadczeń. Trzeba spróbować innej drogi porozumienia, przez miłość. Wtedy dopiero zapanuje upragniony pokój, zgoda i wzajemne zaufanie.